Koncert życzeń.
Telewizyjny koncert życzeń wita Państwa w to urocze, niedzielne popołudnie. Szczególnie serdecznie witamy dzisiejszych jubilatów. Z powinszowaniami rocznicy zawarcia małżeństwa, tak zwanych korkowych godów, państwu M z Mińska Mazowieckiego oraz z okazji zbliżających się godów Kości Słoniowej, państwu P z Rembertowa, serdeczne życzenia szczęścia, długich lat w zdrowiu składają synowie wraz z przyszłymi synowymi, liczne grono wnuków oraz jeszcze liczniejsze prawnuków. Naszym drogim jubilatom dedykujemy piosenkę, która zdradzi Państwu sekret szczęśliwego pożycia. Filozofia małżeńska.
Żadnego cudu nie ma, żadnego trudu nie ma, dam tylko znak oczyma, on już wszystko wie. Żadnych zaklinań nie ma i wypominań nie ma. Nic przecież go nie trzyma, chce to dobrze, nie chce to nie, ale chce. Żadnych humorów nie ma i żadnych sporów nie ma i na nic się nie zżyma, tylko z ręki je. I sam mi wszystko poda i zawsze w domu zgoda, bo na to jest metoda, moja mama przed ślubem nauczyła jej mnie. Że pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb, że pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. My to wiemy, to po prostu codzienny nasz chleb, że pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. I kocha mnie, szanuje mnie, całuje mnie za to, że dostał w łeb ten pierwszy raz we właściwy czas. Do ślubu on mądrzejszy, do ślubu on ważniejszy, do ślubu wszystko umie, wszystko lepiej wie. Do ślubu taki duży, niech tylko brwi zachmurzy. Już się nie oprę dłużej, chcę to dobrze, a nie chcę to nie, jak sam chce.
Do ślubu ja malutka, do ślubu ja cichutka, do ślubu łagodniutka, zanim choćby w grób. Do ślubu wszystko znoszę, co znoszę, to rozkoszę. Do ślubu grzecznie proszę, oczki spuszczam, podnoszę, a potem ten ślub. I pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. I pierwszego dnia po ślubie od razu go w łeb. Nie drugiego dnia po ślubie, to za późno, ty go trzep. Pierwszego dnia po ślubie, póki świeży ten chleb. I kocha mnie, szanuje mnie, całuje mnie za to, że dostał w łeb ten pierwszy raz we właściwy czas. Kolacja gdzie?